Jednorożec i elf, bajka o odwadze i przyjaźni. Magiczne spotkanie. W pewnej zaczarowanej dolinie, pełnej kwiatów o niespotykanych kolorach, żyli dwaj niezwykli przyjaciele, jednorożec Lumi i elfka Fira. Mimo że byli bardzo różni, łączyła ich wspólna pasja do odkrywania nowych zakątków lasu, a także nieustanna chęć pomagania wszystkim mieszkańcom magicznej krainy. Każdy dzień był pełen przygód, śmiechu i radości, a ich przyjaźń była mocniejsza niż jakiekolwiek czary, które znali. Pewnego ciepłego poranka, kiedy niebo było czyste, a słońce świeciło wysoko na niebie, Lumi i Fira postanowili wyruszyć w niezbadane rejony lasu. Wspomnieli o tajemniczej jaskini, o której słyszeli od innych mieszkańców lasu. Nikt nigdy nie odważył się tam pójść, ponieważ wejście było głęboko ukryte wśród gęstych krzewów, a las wokół niej pełen był sekretów. Choć opowieści o tym miejscu były pełne radości, nikt nie miał odwagi, by samodzielnie je zbadać. Firu, słyszałaś kiedyś o tej jaskini? Mówią, że to miejsce jest pełne magii, która sprawia, że czujesz się niezwykle szczęśliwy i pełen energii. Tak, słyszałam. Ale nigdy nie odważyłam się tam pójść. Może czas to zmienić. A może to tylko legenda? Kto nie ryzykuje, ten nie zyskuje. Chodźmy i sprawdźmy, co naprawdę kryje się w tym miejscu. A jeśli okaże się, że to tylko legenda, przynajmniej przeżyjemy wspólną przygodę. Z radością i podekscytowaniem dwójka przyjaciół wyruszyła na poszukiwania. Lumi unosił się delikatnie w powietrzu, tworząc wokół siebie delikatną, złocistą poświatę, a Fira zwinęła się obok niego, lewitując wśród kwiatów, które rosły na ich drodze. Była tak zwinna jak wiatr, a jej smukła postać odbijała światło słoneczne w migoczących refleksach. Zatrzymywali się co chwila, aby podziwiać otaczającą ich przyrodę, rozmawiać o magicznych ziołach i roślinach, które spotykali po drodze. Lumi, spójrz na te kwiaty. Nigdy wcześniej nie widziałam tak pięknych roślin. Ciekawe, co to za magiczne odmiany. Masz rację, Firu, a ten zapach to chyba kwiaty, które przyciągają świetliki. Magia natury jest niesamowita, prawda?
Ich śmiech rozbrzmiewał w lesie, a przyjaciele czuli się, jakby znajdowali się w zupełnie innym, cudownym świecie. W końcu dotarli do tajemniczej jaskini. Była ona ukryta za grubymi krzewami, a nad wejściem wisiały pnącza roślin, które świeciły miękkim, nieziemskim światłem. Przed wejściem widniały kamienie, na których wyrzeźbione były tajemnicze symbole. To chyba właśnie ta jaskinia. Zobacz, jakie ciekawe znaki na kamieniach. Czyżby to była zagadka? Chyba tak. Te symbole muszą coś oznaczać. Jeśli dobrze się przyjrzymy, możemy znaleźć wskazówki, jak dostać się do środka. Fira zbliżyła się do kamieni i zaczęła badać ich powierzchnię. Na jednym z nich dostrzegła symbol w kształcie liścia. Delikatnie dotknęła go palcem, a symbol zaczął świecić na niebiesko. Lumi, patrz, to liść. Może to klucz do otwarcia bramy. Myślę, że masz rację. Liście są symbolem życia i natury. Może musimy przywrócić równowagę w tym miejscu, by przejść dalej. Z ogromnym zapałem zaczęli wspólnie rozwiązywać zagadkę. Fira dotknęła kolejnego symbolu, który przedstawiał kwiat, a ten zaczął lśnić w odcieniach purpury. Lumi delikatnie musnął kolejne kamienie swoim rogiem, wyczarowując magiczne światło, które sprawiło, że kamienie zaczęły się przesuwać. W końcu po kilku minutach skupionej pracy cała brama powoli się otworzyła, odsłaniając wejście do jaskini. Wewnątrz było dziwnie cicho i spokojnie. Ściany jaskini mieniły się delikatnymi refleksami światła, jakby cała przestrzeń była wypełniona błyszczącymi drobinkami magii. Powietrze było pełne słodkiego zapachu kwiatów, a w głębi jaskini stał ogromny kryształ, który pulsował ciepłym, złocistym światłem. Był piękny, większy niż cokolwiek, co widzieli w życiu. Wyglądał, jakby miał moc spełniania najskrytszych marzeń. Widzisz to, Firu? To musi być magiczny kryształ, on emanuje niesamowitą energią. To może być źródło wszelkiej magii, która napędza nasz las. To niesamowite, jaki wielki, ale czuję, że nie tylko my możemy z niego korzystać. Z pewnością to dobro, które należy dzielić.
Oboje patrzyli na kryształ z zachwytem. Zrozumieli, że nie chodziło o to, by zabrać go ze sobą, ale o to, by dzielić się jego mocą z innymi. Obydwoje wiedzieli, że magia tego kryształu była stworzona do pomagania, a nie do trzymania jej tylko dla siebie. Co powiesz na to, Lumi? Może wykorzystamy ten kryształ, by przywrócić równowagę w całym lesie. Zgadzam się, Firu. Jeśli ten kryształ daje tyle energii, może pomóc nie tylko nam, ale wszystkim, którzy potrzebują naszej pomocy. To symbol naszej przyjaźni, która jest silniejsza niż jakiekolwiek zaklęcia. Przyjaciele dotknęli kryształu jednocześnie. W tej chwili cała jaskinia zajaśniała blaskiem, a energia rozeszła się po całym lesie. Kwiaty zaczęły kwitnąć jeszcze piękniej, drzewa stały się wyższe i bardziej bujne, a zwierzęta z radością biegały po łąkach. Cały las odżył, jak nigdy wcześniej. Czujesz to, Firu? Las się cieszy. Wszystko jest pełne życia dzięki naszej przyjaźni i temu, że dzielimy się magią. To prawda, Lumi. Największą magią jest pomaganie innym. Prawdziwa moc tkwi w tym, by nie myśleć tylko o sobie, ale o całym świecie. I tak Lumi i Fira, dwójka niezwykłych przyjaciół, wrócili do swojej doliny, gotowi na kolejne przygody, wiedząc, że ich odwaga, przyjaźń i chęć niesienia pomocy będą zawsze najpotężniejszą magią w ich życiu.